Serdecznie Państwa witam. Mamy dzisiaj 26 maj 2023 rok. To jest mój ostatnio osadzony rój. Tak się zachowuje, a nie inaczej. Teraz wyciągnę kratę ogrodową, niestety. Wyciągnąłem kratę ogrodową. Ona prawdopodobnie była zablokowana bez trutni. To widać, jak się trutnie masywnie wylegają. I teraz można by sobie wziąć kratę ogrodową i czekać na matkę, gdyby wychodziła. Ale gdy będzie matka wychodzić, to też nie ma sensu jej łapać, bo jest taka sprawa, że ona może wychodzić na oblot. Proszę Państwa, tu była taka dość dziwna sytuacja. Puściłem nieświadomy rój, gdzie była młoda matka. I teraz tam doszło do walki na śmierć i życie. Prawdopodobnie między starą matką a młodą. Z reguły zwycięża cięższa. W praktyce młoda. Teraz, czy ta stara matka, choć była bardzo duża, wyleciała na oblot, czy ona była cięższa od młodszej? Nie wiadomo, która została. Jeśli została młoda matka, to niestety dzisiaj w końcu trzeba ją wypuścić na oblot. I dlatego ten wylotek teraz będzie jakieś 15:30. Pofolgowałem z tej kraty ogrodowej, no bo ile to będę trzymał, chyba od poniedziałku, te pszczoły w więzieniu, gdy jeszcze prawdopodobnie matka jest nieunasieniona. No i teraz to wszystko trzeba przypilnować, jaki obrót weźmie ta sytuacja. Jaki obrót weźmie ta sytuacja. I w drugim ulu mam inny przypadek. W podkarpackim Bakfaście, jak Państwo widzą, też jest założona krata ogrodowa. A dlaczego? Tu by mateczniki i stara matka. Dość ta matka bakfaściasta, dość taka wyczerpana. Proszę popatrzeć, pszczoły tu mają dziurkę, aby ten mój futerał opuszczały. W przypadku, gdy zostaną za tym, tu jest dziurka, gdy zostaną za korpusami i znalazły tą dziurkę I nią wchodzą, bo im jest wygodniej. No teraz zdejmę tą kratę ogrodową. Muszę popatrzeć, kiedy z tą rodziną uczyniłem nagranie. O, i jak Państwo widzą, tym ruchem wypuściłem wszystkie trutnie. Nie będą już tu zawadzać, blokować wylotku. No też założyłem kratę ogrodową, żeby <clears throat> mi rójka nie poszła. No w niedzielę trzeba będzie zobaczyć, czy te mateczniki wyszły, czy stara matka czerwi, czy to będzie przymiarka, aby rodzina została z dwoma matkami. No ale teraz, drodzy Państwo, przejdźmy tu, do ula numer 15. Jak widzicie, mocarna rodzina ma zostawione uliczki na szeroko. Może być więcej jak centymetr rozstaw, ale do chwili, gdy matka zacznie czerwić. Gdy matka zacznie czerwić, wszystko pójdzie na wąską uliczkę. Pszczoły masowo noszą pyłek. Węże zaczęły odrabiać. Malina zaczęła kwitnąć. A może by je zaczął tresować na dziki bez, gdy zacznie kwitnąć. Wystarczy im podać syropu z kwiatami dzikiego bzu. No i pszczółki się rzucą na niego.
Także pszczółki raczej gromadnie wchodzą do tego ula. Jednak ta krata ogrodowa tak mocarnej rodzinie psuła robotę. No musiałem dać czas, aby się matki w ulu w końcu ze sobą policzyły i zdecydowały, która zostanie. Stara czy młoda. Miałem taki przypadek, że miałem słabą rodzinę, wpuściłem rój na to miejsce. Do tej starej rodziny. Parę dni ten rój siedział i poszedł sobie. Stara rodzina została razem z matką dalej. Także matki się nie pościnały. Także w pasiece są różne przypadki, tak i z ludźmi. No niestety, będę musiał tu chwilkę posiedzieć, popatrzeć, co one do mnie przyszykowały albo nie. Szkoda byłoby, żeby ta rodzina opuściła ul i wyemigrowała. No ale jutro sąsiedzi będą w domu, to może mi dopilnują. I co jest ciekawe, ja zauważyłem, prawie w 90% na mojej pasiece, że gdy rój wychodzi, zawsze się wiąże od północnej strony pasieki. Bynajmniej ja taką prawidłowość zauważyłem. Mało kiedy idzie w stronę zachodu czy południa, choć takie wyjścia się zdarzały. Większość idzie w stronę północną. To jest dziwne, bo pszczoły do lotu idą od strony w stronę południową. No i tu mam następną sytuację. Tu osadziłem celkę. Tu się wałęsają jakieś pszczoły. Co za pszczoły, co one szukają? Czy się wałęsają z tego powodu, że z tego miejsca jako młode opuściły ul? Czy to są pszczoły rabujące? No to jest ciekawa sprawa, ale raczej tu były wyczepane i tu będą wracać prawdopodobnie.
A nawet tak, one były z tego miejsca wytrzepane i w to miejsce będą wracać te pszczoły. Niestety one się tu obleciały. Tu się obleciały i tu będą wracać. Raczej na tą chwilę ta matka jest dobrze zabezpieczona. Chyba że to jakaś pszczoła rojowa sobie ten apartament upatrzyła i chciałaby do tego ulu zawitać. To różnie może być. Dobrze przygrzało, dobrze przyświeciło. Popatrzmy na te pszczoły. No, proszę Państwa, tak patrzę na te pszczoły. Pszczoła bardzo malutka. Pszczoła bardzo malutka. Coś tu się kroi koło tej pasieki. Będę musiał oszykować ulik obok. Może wpadnie jakaś zacna rójka. O, jeszcze popatrzcie się. Teraz słońce już zachodzi za chmur. Pogoda się stabilizuje. Popatrzcie się, jakie śliczne pszczółki. Tak, w ulu 20, co mi matka wyszła, to właśnie z tego ula ta rojowa mi wyszła. I koledze też z tego ula, z tych mateczników wyszła, bo były dawane z ula 16, ale to były w młodym wieku podane i żadne nie wyszły. Także w miarę zostały zagospodarowane te pszczoły rojowe. A co robi sąsiadka, która była za kratą ogrodową? Tak, bokiem ula już ta rodzina nie wchodzi. Odeszła od tego otworu. Bardzo szybko się zorientowały, że tu jest coś innego. Proszę Państwa, tu Prawdopodobnie trzeba szykować tego sąsiada na przyjęcie jakiejś rójki. Proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.